Pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Witam Państwa, Kacper Korpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Dzisiaj znajdujemy się pod stadionem Cracovii, żeby zobaczyć pierwsze bramki w nowym roku kalendarzowym na polskich boiskach. Trening noworoczny Cracovii to tradycja, która odbywa się, no właśnie, od całego roku. Zaraz Państwu przybliżę, ponieważ niestety nie wiemy, kiedy odbył się pierwszy trening noworoczny drużyny Pasów. Natomiast istnieją trzy teorie, które opowiadają, jak do tego mogło dojść. Pierwsza wersja głosi, że piłkarz Pasów Mieczysław Zygmunt Wiśniewski zauważył tą tradycję w Austrii, dokładnie w Wiedniu, i w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przeniósł ją do Krakowa. Druga wersja mówi, że piłkarze Cracovii w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim lub tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku rozegrali dwa spotkania pokazowe na turnieju we Francji, dokładnie w Paryżu, i od tego momentu zaczęli praktykować również spotkania w Nowy Rok na stadionie Cracovii. Trzecia wersja głosi, iż Ludwik Gintel, były reprezentant Polski, a także były zawodnik Cracovii, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym lub tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, tutaj historycy również nie mogą dojść do, e, wniosku, który rok był prawdziwy, po, jak mniemam, udanej zabawie sylwestrowej wybrał się wraz z kolegami z drużyny na tak zwany trening noworoczny i w Nowy Rok zagrali mecz pomiędzy sobą na stadionie Krakowa. Tak jak widzą Państwo za mną, na stadionie Cracovii zjawiło się dzisiaj bardzo dużo osób. Myślę, że odpuścili, e, trochę zabawę sylwestrową, żeby dzisiaj móc w pełni wspierać drużynę Cracovii, chyba obie drużyny nawet.
dwunasta osiemnaście i mamy pierwszą bramkę w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Strzelcem bramki dla drużyny Cracovii, pierwszego zespołu, Szymon Doba. Najpierw Szymon Doba, a teraz Mikkel Maigaard zdobywa drugą bramkę i zespół Cracovii prowadzi z rezerwami już dwa do zera. Ależ emocje, ależ to jest gra, proszę Państwa. Tak się zaczyna właśnie nowy rok. Tak nowy rok zaczynają piłkarze Cracovii. No i mamy pierwszego spalonego w tym spotkaniu. Ale szybko Cracovia pierwsza odzyskuje piłkę i przeprowadza kolejny atak.
Pierwsza roszada w drużynie Pasów, ale roszada głównie w podstawowym składzie, ponieważ bramkarz Cracovii Sebastian Madejski gra teraz na szpicy i będzie starał się zdobyć kolejną bramkę dla pierwszego zespołu. Natomiast do bramki wskoczył nominalny stoper Cracovii Oskar Wójcik. W dwudziestej czwartej minucie na listę strzelców wpisał się Filip Rózga, a tuż po nim odpowiadają rezerwy Cracovii i na tablicy wyników możemy dostrzec trzy do jednego. Do przerwy na tablicy wyników możemy zauważyć rezultat trzy do jednego. Drużyna Cracovii prowadzi z rezerwami. Mecz jest zacięty, pełno akcji, emocji, kibice świetnie się bawią i naprawdę Cracovia po raz kolejny pokazuje, że trening noworoczny to naprawdę wielkie święto krakowskiego futbolu. I niesamowita tradycja, która jest kultywowana od wielu lat. Kilka minut odpoczynku dla piłkarzy i zaraz wracamy z drugą odsłoną treningu noworocznego. Przed chwilą padła druga bramka dla drużyny rezerw Cracovii, a właśnie przeprowadzany jest wywiad z trenerem Dawidem Kroczkiem, który na pytanie, kto wygra w dzisiejszym spotkaniu, odpowiedział przekonująco, że Cracovia.
Fabian Bzdyl w ostatnim domowym meczu Cracovii w rundzie jesiennej zaliczył trafienie w meczu z Zagłębiem Lubin, a dzisiaj zalicza kolejne trafienie, tym razem w treningu noworocznym. Cracovia pierwsza cztery, Cracovia druga dwa. Seba, co knujesz? No i nie wykorzystali niestety Sebastiana Madejskiego, piłkarza Cracovii, w ataku pozycyjnym. Nie skończyło się to nawet strzałem. Sebastianowi Madejskiemu nie udało się strzelić bramki w drużynie e, głównej, dlatego teraz zmienił koszulkę i będzie próbował zdobyć swojego pierwszego gola e, na treningu noworocznym w drużynie rezerw.
Per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Mamy bramkę! Widać, że Cracovia rozwija swoją akademię i mamy pierwsze tego skutki. Niestety nie udało mi się tego nagrać, ale Sebastian Madejski wreszcie zdobył swoją bramkę. E, Cracovia pierwsza, Cracovia druga, pięć do trzech. A tutaj sędzia Sławomir Steczko. No, co tu będzie grane?
A no tak, oczywiście weryfikacja V A R i bramka jednak uznana, tak jest. Sebastian Madejski na liście strzelców. pięćdziesiąta siódma minuta treningu noworocznego, zbliżamy się do końca, ale piłkarze nie odpuszczają. Kolejna bramka dla drużyny Cracovii. sześć do czterech, a bramkę zdobył, jeśli mnie widok nie mylił, to Oskar Lachowicz. Godzina trzynasta trzydzieści, właśnie zakończył się trening noworoczny Cracovii. E, piłkarze po ostatnim gwizdku podeszli jeszcze do kibiców, porozdawali autografy, porobili sobie zdjęcia. E, i teraz, tak jak Państwo widzą, stadion opustoszał i dopiero będzie na nim głośno podczas kolejnej kolejki Ekstraklasy. A relację z treningu noworocznego Cracovii miał dla Państwa przyjemność prowadzić Kacper Korpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, polajkowania tego materiału, jeśli się Państwu spodobał, i do obserwowania naszej strony internetowej. Dziękuję bardzo.